Pierwszy akt nowego regionu jak zawsze wprowadza i stara się wyjaśnić ogrom nowych pojęć unikalnych dla nacji, do której trafiliśmy, także ten odcinek, mam nadzieję, w prosty, no i logiczny sposób pomoże wam poukładać sobie zdobytą wiedzę i wyjaśnić, co jest czym, no i co tu tak naprawdę się podziało. Bądźcie jednak gotowi na mnogość ekspozycji, jakiej doświadczymy szczególnie w pierwszej połowie questa, a jeśli jeszcze nie widzieliście, to polecam zajrzeć do odcinka wprowadzającego w Natlan jeszcze no przed samym wejściem do Natlanu. To także powinno pomóc zrozumieć, jak funkcjonuje nacja, do której właśnie zmierzamy. Zanim zaczniemy omówienie tego pierwszego aktu Archon Questa Natlanu, ślicznie dziękuję za nieustanne wsparcie moim mecenasom, a w szczególności arcymecenasom Hasar, Haise Sasaki, Monster Princess, Majster Adamowicz oraz Kirito, jak zawsze ślicznie dziękuję. A teraz usiądźcie wygodnie, w razie czego wyjmijcie coś do pisania i róbcie notatki, bo pora streścić i omówić pierwszy Archon Quest Natlanu. Czas zostawić Fontaine za sobą i wyruszyć w dalszą podróż celem zdobycia kolejnych informacji o prawdzie i istocie tego świata. No i oczywiście no po to, by zobaczyć tą fantastyczną potyczkę między Capitano a Mavuiką zapowiadaną nam już w trailerach. Nasz kolejny przystanek to właśnie Natlan, kraina niekończącej się wojny, ognia i Pokemonów. Stoimy więc w Romaritime Harbor, szykując się do dalszej drogi i zastanawiając się nad tym, jaki to dokładnie będzie ten Natlan oraz no czy w ogóle są tam ludzie, skoro nie spotkaliśmy żadnego z nich w żadnej nacji, którą odwiedziliśmy do tej pory. Tą krótką chwilę rozmowy przerywa nam pojawienie się Charlotte, bowiem no powoli tradycją staje się już żegnanie nas przez postaci regionu, który opuszczamy. Tak było w Sumeru, tak jest i teraz, gdy pomachać nam na pożegnanie przychodzi właśnie Charlotte, ale niedawno po niej pojawia się także Navia, Furina i Clorinde. Dziewczyny rozwiewają nasze wątpliwości, mówiąc, że no w Natlanie istotnie żyją ludzie, bardzo gościnni ludzie, którzy jednak ze względu na lokalne zwyczaje nie opuszczają swojego regionu. Za to no my opuszczamy Fontaine tuż po tym, jak zrobiliśmy sobie szybkie pamiątkowe zdjęcie. Przybywamy do Natlanu, miejsca, które szokuje Paimon dziwnymi górami, mnogością zwierząt i brakiem jakichkolwiek miast w okolicy. Podróżujemy więc w poszukiwaniu śladów ludzkości i w ten sposób trafiamy wreszcie na teren plemienia Children of Echoes, gdzie jesteśmy przypadkowymi świadkami rozmowy trójki osób. Z zasłyszanych informacji dowiadujemy się, że cała trójka miała tworzyć jedną drużynę w nadchodzącym Pilgrimage. Dwoje z nich decyduje się jednak na ostatnią chwilę opuścić drużynę, pozostawiając młodą posiadaczkę geowizji samą. W naszej rozmowie z nią dziewczyna przedstawia się jako Utabiti Kachina, tłumacząc nam jednocześnie, że Utabiti to jej ancient name, które jest częścią tradycji Natlanu, ale by nie wchodzić póki co w zbyt skomplikowane wyjaśnienia, każe nam o nim myśleć jako o swego rodzaju posiadanym tytule. Wyjaśnia nam też, że Pilgrimage, a w zasadzie Pilgrimage of the Return of the Sacred Flame, to swego rodzaju turniej, w którym zajęcie wysokiego miejsca daje prawo do wzięcia udziału w czymś, co określa mianem Night Warden Wars.
Generalnie zajęcie wysokiego miejsca w turnieju sprawia, że no wszyscy patrzą na ciebie jak na herosa. Sam turniej podzielony jest na dwa etapy. Pierwszy to zadanie drużynowe, drugi to indywidualne potyczki. Posiadacze Ancient Name nie tylko mają obowiązek, by brać udział w turnieju, ale zwykle są też liderami drużyn, w których uczestniczą, z tym, że no właśnie, Kachina straciła swoją drużynę, a wraz z tą stratą znacząco spadły jej szanse na choćby przejście pierwszego etapu. Oczywiście nie bylibyśmy nami, gdybyśmy nie zaproponowali dołączenia do jej drużyny, problem jednak w tym, że no nie jest to możliwe, bowiem uczestnikiem mogą być jedynie osoby pochodzące z Natlanu i tak właśnie posypały się wszystkie teorie o tym, że Traveler trafił do Natlanu, by tam wziąć udział w turnieju. Mimo to Kachina jest bardzo zaskoczona i wzruszona propozycją, którą jej złożyliśmy, no a to dlatego, że za każdym razem ma trudności ze złożeniem drużyny, twierdząc, że no nikt nie chce do niej dołączyć, bo po prostu jest za słaba. I już teraz mogę wam powiedzieć, że kwestia braku wiary w siebie Kachiny będzie istotna, widoczna i powracająca do nas na dalszych etapach tej historii. Niemniej jednak okazuje się, że mimo iż nie możemy dołączyć do drużyny Kachiny, no to wciąż możemy się przydać, po prostu towarzysząc dziewczynie tak, by ta mogła się jak najwięcej od nas nauczyć. Kachina pokazuje nam swoje plemię, tłumaczy nam relacje między ludźmi a Saurianami, którzy od wielu lat w Natlanie są kimś na kształt towarzyszy ludzi, aż dochodzimy do wielkiego obsydianowego totemu, który nie jest Wayobem, jak błędnie zakładaliśmy z informacji, jakie otrzymaliśmy przed wejściem Natlanu, a jedynie wspomnianego Wayoba symbolizuje. Wayob to bowiem według Kachiny byt, który ich chroni i udziela błogosławieństw, coś na kształt Boga, ale Bogiem chyba jednak nie będący. Ludzie w Natlanie wierzą, że Wayob bytuje pod ziemią, podczas gdy Pyro Archon pochodzi no jakby z góry. Obok obelisku, przy którym stoimy, plemię organizuje regularne spotkania, gdzie to ich wódz opowiada i interpretuje sny związane z Wayobem, aby rozszyfrować jego wolę. Wayob zna też przeszłość i może przewidzieć przyszłość, także no jest to interesujący byt. Nasze wesołe rozważania na temat istoty Wayoba przerywa nam ekscentrycznie wyglądający wódz całego plemienia Pakal. Pakal zdaje się jako pierwsza osoba od początku historii Genshina potrafi dojść do tak prostego wniosku, jak to, że może pełne, bezkrytyczne, natychmiastowe zaufanie, a zarazem puszczenie młodej dziewczyny z jakimś losowym blondynem i latającym jedzeniem awaryjnym no nie jest najlepszym pomysłem? Zanim jednak wpadnie na to, co z nami zrobić i jak nas sprawdzić, orientuje się, że rozmawia no z nami. Nasza sława i dokonania ewidentnie dotarły aż do Natlanu. Także teraz, gdy zaufanie obcej nam osoby wróciło do znanego nam, standardowego, acz no oczywiście wysokiego poziomu, możemy z łatwością pozyskać od niego więcej informacji. Pakal tłumaczy nam głębsze znaczenie Ancient Names, wprowadza nas w temat, przypominając, że Natlan to naród bohaterów, których to heroiczne dokonania są pamiętane i przekazywane nowym pokoleniom właśnie poprzez Ancient Name. To Wayob decyduje, kto zasługuje na dziedziczenie Ancient Name i kto będzie niósł brzemię herosów z przeszłości. Swoją drogą samo Ancient Name zdaje się być wyryte w kawałku obsydianu przypominającego pióro, a wiecie, co mi się jeszcze kojarzy z piórem, narodem ognia i motywem wskrzeszania, który jak się później okaże ma wiele wspólnego z Ancient Name? Feniks. A wiecie, co leciało w trakcie teasera przedstawiającego postacie Natlanu?
Feniks. Czy to, że ten przedmiot to pióro, to przypadek, czy może coś to oznacza? No na ten moment generalnie ciężko jest to stwierdzić, ale ja jestem więcej niż ciekaw poznania prawdy za tym stojącej. Po krótkiej lekcji lokalnej kultury ruszamy wreszcie w kierunku The Stadium of the Sacred Flame, gdzie to odbywają się zapisy do turnieju. Po drodze jednak, robiąc przystanek przy statule siedmiu, Traveler przypomina sobie rzecz, o której wszyscy myśleli, że zapomniał. I uwierzcie mi, to nie jest ostatni raz w tym questie, kiedy Traveler przypomina sobie rzeczy. Tym razem jednak postanawia pofleksować się przed nowo spotkaną młodą dziewczyną z widocznymi na pierwszy rzut oka problemami z poczuciem własnej wartości wynikającymi z jej przeczuciu o byciu słabą, że sam jest taki kozacki, iż potrafi korzystać nie dość, że bez wizji, to jeszcze z niejednego elementu. Brawo Traveler, dobrze, że wciąż masz to w sobie. Swoją drogą, czy tylko mi zalatuje to jakimś foreshadowingiem przyszłych wydarzeń? Przecież no niemożliwe, że twórcy wrzucili tu coś takiego dla własnego kaprysu, prawda? Kontynuując naszą podróż, poruszony jeszcze zostaje temat Pyro Archona. Kachina wyjaśnia, że no w przeciwieństwie do innych dotychczasowych odwiedzonych nacji, Pyro Archon Natlanu nie jest bogiem. Był zwyczajnym człowiekiem, zanim przyjął rolę Archona. Dodatkowo no właśnie Pilgrimage, turniej, na który zmierzamy, jest sposobem, w jaki wybierany jest kolejny Archon. Raczej nie dzieje się to za każdym razem, nie jest tak, że po każdym turnieju zmienia się Archon, niemniej jednak to właśnie to zdarzenie jest według Kachiny najbardziej kompleksowym testem przyszłego Archona. Kolejnym przystankiem naszej podróży jest Phlogiston Chiselleaf, taki mały monumencik, kapliczka, totem czy coś takiego, co sprawia, że dzieją się dobre rzeczy, gdy napełni się go Phlogistonem. Oczywiście tylko mieszkańcy Natlanu mogą to zrobić i mogą użyć tej mocy, no i oczywiście Traveler także może to zrobić, po raz kolejny chwaląc się tym, jaki on nie jest niezwykły przed tą biedną, młodą dziewczyną z problemami. Nie no serio, no moglibyśmy robić to trochę bardziej subtelnie? Tak czy inaczej dobre rzeczy się dzieją, bo to rozgrzewające monumentu kapliczko totemo coś przyciąga do nas gigantycznego saurianina Toto, który na swojej głowie podrzuca nas prosto pod sam stadion. Tam na wejściu poznajemy dwójkę, no może nawet trójkę kolejnych ważnych postaci Natlanu i przyjaciół Kachiny, pochodzącą z plemienia People of the Springs Mualani oraz pochodzącego z plemienia Scions of the Canopy Kinicha wraz z jego towarzyszem Ajavem, którego czytałem jako Ajav do tej pory, ale chyba bardziej czyta się go jako Ahau, czy coś takiego, nie mam bladego pojęcia. Ci serwują nam kolejną ekspozycję, tłumacząc nam, że choć turniej Pilgrimage, który ma zaraz odbyć się, jest czymś w rodzaju narodowego sportu, no sposobu na pokazanie swoich umiejętności, to Night Warden Wars, w którym uczestniczą zwycięzcy Pilgrimage, to już prawdziwa, brutalna wojna. Wojna z Abyssem. Poprzez Pilgrimage wybierani są najpotężniejsi wojownicy Natlanu, którzy dostępują honoru i zaszczytu brania udziału w prawdziwych walkach. Ich imiona i czyny są następnie zapisywane w epickich opowieściach przekazywanych z pokolenia na pokolenie, także no jest to tak naprawdę najwyższy zaszczyt, jaki można osiągnąć w Natlanie. No choć oczywiście wiąże się to z ryzykiem, no ale taka jest natura wojny. Niemniej jednak nawet śmierć w walce z Abyssem niekoniecznie oznacza koniec życia. Wszystko dlatego, że Natlan posiada pewne błogosławieństwo Archona nazywane Oath of Resurrection. Pozwala ona wskrzeszać tych poległych w walce pod pewnymi warunkami, ale zanim nam to dokładnie wyjaśnią, trzeba dokończyć to, po co tu przybyliśmy, czyli zapisać się do turnieju.
Mualani, widząc, w jakiej sytuacji jest Kachina, postanawia oddać swoich dotychczasowych kumpli z drużyny Kinichowi, by sama mogła dołączyć do Kachiny, co w sumie mnie zaskoczyło, bo wygląda na to, że drużyny biorące udział w turnieju spokojnie mogą składać się z członków różnych plemion. Podchodzimy więc do zapisów, a tam dowiadujemy się, że niemożliwość wpisania nas na listę uczestników no nie wynika z jakichś uprzedzeń czy coś w tym stylu, ano z tego, że podczas walk zbierane jest coś nazywane mianem Contending Fire. I ten oto Contending Fire może być produkowany tylko podczas walk między ludźmi z Natlanu. Jest on o tyle istotny, że zasila on Sacred Flame, a Natlan jest bezpieczny przed inwazją Abyssu tylko wtedy, gdy Sacred Flame płonie wiecznie. Wrzucenie nas w wir walk zahamowałoby produkcję Contending Fire, co mogłoby zaszkodzić Sacred Flame'owi. No a jeśli chodzi o Oath of Resurrection, o której rozmawialiśmy wcześniej, no moc ta ma swoje limity. I jest to bardzo ważne i tylko podkreśla znaczenie Wayobów i Ancient Name, bowiem tylko posiadacze Ancient Name mogą zostać wskrzeszeni. Dodatkowo może się to stać tylko wtedy, gdy zwyciężą nad Abyssem. Ta cała moc na pierwszy rzut oka może no nie mieć sensu, no bo po co wskrzeszać kogoś, kto wygrał i wskrzeszenia nie potrzebuje, no albo jak wskrzesić kogoś, kto w samotnej walce poległ, skoro no nie wygrał, więc ten warunek nie jest spełniony. Dlatego to końcowo formowane są kilkuosobowe drużyny, które wysyłane są do walki. Nawet no jeśli większość członków polegnie, istotne jest, by chociaż jedna osoba z drużyny odniosła zwycięstwo, bo dzięki temu ci, którzy polegli w tej walce, mogą zostać wskrzeszeni. Jednak zanim wskrzeszeni zostaną, wędrują oni po specjalnym wymiarze, wymiarze Wayoba, który nazywany jest mianem Night Kingdom. Nie da się fizycznie określić, gdzie się znajduje, bo jako iż jest to zupełnie inny wymiar, no to równie dobrze może egzystować wszędzie i nigdzie. Niemniej jednak jest to tajemnicza przestrzeń graniczna między ciałem i umysłem, między życiem a śmiercią i zdaje się, że to dlatego, że śmiercią samą w sobie nie jest, da się z niej wyciągnąć tych, którzy do niej trafili. No ale to na szczęście tyle, jeśli chodzi o takie kluczowe, podstawowe informacje, jakimi zarzuca nas Natlan, a przynajmniej to, co otrzymaliśmy, powinno nam na jakiś czas wystarczyć. Możemy w końcu wreszcie trochę przyspieszyć akcję. Nasi bohaterowie idą się najeść przed turniejem, który jak się okazuje już jutro się rozpoczyna. Podczas uczty fundowanej przez samą Archonkę, Kachina ma kolejny moment zwątpienia w siebie. Wciąż jest zdenerwowana stojącym przed nią wyzwaniem, acz wraz z Mualani zdaje się, że skutecznie ją pocieszamy. W międzyczasie dowiadujemy się także, że sama Mualani jest trzykrotną weteranką Night Warden Wars i nigdy do tej pory nie musiała zostać wskrzeszona. Co jak rozumiem pokazuje nam, że choć może na taką nie wygląda, to jest jedną z najlepszych wojowników Natlanu. Opcjonalnie jeszcze przed snem mamy możliwość dołączenia do treningu Kachiny i Mualani. Jest to ciekawy zabieg, z którym spotykam się chyba po raz pierwszy. Chyba po raz pierwszy mamy możliwość zrobienia czegoś opcjonalnie w Archon Questie.
Na fabułę mocno to nie wpływa, ale pozwala nam doświadczyć i lepiej zrozumieć relacje między dziewczynami oraz faktycznie przekazać parę prostych rad, jak to, że no obserwacja przeciwnika jest kluczowa w trakcie samej walki. Następnego dnia rozpoczyna się turniej. Uczestnicy wchodzą na arenę, my zajmujemy miejsce na trybunach, przedstawiane są zasady i cel pierwszej konkurencji. Każda drużyna poleci balonem do losowej lokacji, a następnie ma za zadanie na wyznaczonym terenie szukać Fire Towers, uczestnicząc w potyczkach celem gromadzenia Contending Fire i przynieść odpowiednią ilość z powrotem na stadion. Mavuika, Pyro Archonka Natlanu wychodzi rozpocząć rywalizację, a my po raz pierwszy mamy szansę zobaczyć ją na własne oczy. Mavuika oczywiście, choć no rywalizację w sumie też. Tłum skanduje, balony z uczestnikami odlatują, no i walka się rozpoczyna. Z perspektywy Mualani i Kachiny mamy szansę doświadczyć pierwszej konkurencji, no i zwyczajnie potestować sobie obie te postaci. Pokonujemy wszystkich na naszej drodze, co skutkuje przejściem tej dwuosobowej drużyny do następnego etapu. Przed kolejnym, solowym etapem ma jeszcze miejsce nieprzyjemny incydent z dwoma wojownikami, którzy zostali pokonani w trakcie pierwszego etapu przez Kachinę i Mualani, a którzy to nie mogąc pogodzić się z porażką, wyzywają Kachinę, by stanęła do walki z nimi jeszcze raz tu i teraz. Oczywiście jako Traveler znajdujemy się we właściwym miejscu, o właściwym czasie i przyczyniamy się do opanowania sytuacji przed dalszą eskalacją konfliktu. Chwilę później już na arenie natomiast obserwujemy różne starcia Kachiny z poszczególnymi przeciwnikami. Na wyróżnienie zasługuje tu N P C-ka posiadająca kryowizję, gdyż to chyba dopiero drugi żyjący N P C po ranie z Sumeru, u której możemy zobaczyć wizję. Kachina, zbierając się w sobie raz za razem, pokonuje kolejnych przeciwników, aż dochodzi do ostatniej potyczki, której zwycięzca osiągnie wystarczający wynik, by móc walczyć w Night Warden Wars. I tak się składa, że ostatnim przeciwnikiem Kachiny jest Mualani. Nie jest to komfortowa sytuacja, no w końcu obie dziewczyny chciały ramię w ramię móc walczyć w trakcie walk z Abyssem, no ale cóż, jest jak jest. Ostateczny pojedynek między Mualani i Kachiną o wszystkim zdecyduje. Jest on naprawdę niezwykle przyjemny dla oka. MiHoYo się postarało i zaserwowało nam świetną cutscenkę walki, z której zwycięsko wychodzi no nie kto inny, a Kachina. I tak skład kolejnej drużyny wysyłanej do walk z Abyssem ma się następująco. Po raz szósty z rzędu Czaska z plemienia Flower Feather Clan, Iansan z Collective of Plenty, po dziesięciu latach przerwy Kaiulani z plemienia People of the Springs oraz doświadczony i znany wojownik Kibangu z plemienia Scions of the Canopy. Oraz oczywiście po raz pierwszy Kachina z Children of Echoes. No i tak ta piątka praktycznie natychmiastowo zostaje wysłana do walki z Abyssem, a my zostajemy zaproszeni przez Mualani, by w tym czasie odwiedzić jej plemię. Przybywamy więc na tereny plemienia People of the Springs, miejsca pełnego gorących źródeł, miejsca będącego wyśmienitą destynacją wakacyjną. Jesteśmy już o krok od wskoczenia do wspomnianych źródeł, lecz zatrzymuje nas kolejny N P C z wizją Atea, sąsiadka Mualani. Swoją drogą posiadana przez nią pyrowizja, no nie dość, że jest pierwszą pyrowizją widzianą w Natlanie, narodzie związanym z elementem pyro, no to jest jeszcze całkiem solidnym dowodem na to, że element posiadanej wizji nie musi być powiązany bezpośrednio z elementem, z jakim kojarzony jest dany klan. No chyba że jest tu coś więcej, czego póki co nie wiemy.
Niemniej jednak sama Atea informuje nas, że kąpanie się w naturalnych gorących źródłach takie proste nie jest ze względu na wysoką temperaturę wody i bezpieczniej jest, a wręcz jest to konieczne, gdy jest się przyjezdnym, by najpierw przetestować swój organizm w sztucznym gorącym źródle o mniejszej temperaturze wody. Zanim jednak tam pójdziemy, Mualani mówi nam jeszcze, że nim ta uzyskała swoje Ancient Name, czyli pewnie już jakiś czas temu, Atea była jednym z najbardziej znanych wojowników Natlanu i często wyprawiała przyjęcia w gorących źródłach, w której uczestniczyło wielu innych znamienitych wojowników, w tym sama Archonka. Niestety, podczas jednej z bitew brzuch Atei został przebity przez monstrum z Abysu, a ta, choć przeżyła, to została skażona mocą Abysu, a wejście do gorących źródeł przyspieszyłoby trawienie jej wewnętrznych organów właśnie przez Abys. Z tego powodu, choć tak kocha gorące źródła, to sama nie może z nich korzystać. A przynajmniej tak myśleliśmy, no dopóki nie spotkaliśmy wodza plemienia, Aminę i dwoje innych ludzi z plemienia, którzy twierdzą, że widzieli, jak Atea nocą samotnie chodzi do opuszczonego gorącego źródła w jaskini. Na tej podstawie uznali, że jej skażenie jest coraz mniejszym problemem, a Atea na pewno może choć w niewielkim stopniu kąpać się w źródłach, to też super pomysłem jest zrobienie dla niej imprezy niespodzianki właśnie we wspomnianej jaskini ze źródłem. Zanim jednak do niej dojdzie, wreszcie idziemy się przebrać i sami trafiamy do gorącego źródła, gdzie to troszeczkę się relaksujemy, słuchamy historii z życia Mualani, jemy pyszności przyniesione przez Ateę i zwyczajnie doceniamy ten krótki czas odpoczynku. Po nim to pędzimy do jaskini, z której to jesteśmy szybko wysyłani na zakupy potrzebnych materiałów do renowacji jaskini i przekąsek na imprezę. Mualani kupuje co trzeba, przy okazji pokazując, jak świetnie dogaduje się z członkami plemienia i jak ceni sobie Kachinę, kupując również dla niej mały podarek. Ta scena ma nam pokazać jeszcze jedno. To, jak kolejna osoba z plemienia ceni sobie Ateę, która to kiedyś uratowała życie bratu sprzedawczyni, z którą rozmawiamy. Wieczorem cała praca i przygotowania są już ukończone, jaskinia wygląda świetnie, a jako iż Atea dzisiaj pełni wartę nocną, to możemy być spokojni, możemy spokojnie iść spać, a imprezę zorganizować dopiero jutro. Oczywiście no nie wszystko może iść po naszej myśli, gdyż w środku nocy budzą nas krzyki i nawoływania do broni. Okazuje się, że plemię zostało zaatakowane przez Abys. Dołączamy do walki, a naszym celem jest zniszczenie pylonu, swego rodzaju bramy, która pozwala potworom wychodzącym z Night Kingdom przedostać się do fizycznego świata. Wygląda na to, i to jest taka trochę moja interpretacja wydarzeń, że Abys w jakiś sposób ingeruje w Night Kingdom. Po trailerze wersji pięć zero wiemy, że może on odczytywać wspomnienia tej krainy, więc moim zdaniem wszystkie te fioletowo-cieniste wersje Saurianów są wersjami odtworzonymi przez Abys właśnie ze wspomnień Night Kingdom. Koniec końców, niezależnie od tego, jaka jest ich prawdziwa istota, pokonujemy te, które nas otaczają, zamykamy powstałą bramę i biegniemy w kierunku jaskini, gdzie spodziewamy się kolejnej bramy. Zamiast tego znajdujemy tam Ateę, która sama pozbyła się pylonu, ale jednocześnie jej stan zdrowotny jest no krytyczny. Wzywamy doktora, ale może być już za późno, zanim ten przybędzie. Na całe szczęście mamy obiecywany przeze mnie kolejny moment, kiedy to Traveler przypomina sobie o tym, że no przecież potrafi on oczyszczać skażenie Abysu. Zrobił to w Mondstadt na początku naszej historii z łzą Dwalina, robi więc to i teraz, usuwając skażenie Abysu z ciała Atei. Niestety jednak pozostałości tej mocy istniały w ciele od lat, niszcząc ją od środka do takiego stopnia, że nawet usunięcie skażenia nie jest w stanie w pełni jej uleczyć.
Atea umiera, a my jedynie przedłużyliśmy jej życie o kilka dni. Atea to wie i wie, że my też wiemy, więc w trakcie imprezy, która no koniec końców się odbyła następnego dnia, postanawia ona poważnie porozmawiać z Mualani. Wierzy, że po tym jak wczoraj zobaczyła Mualani w akcji, pozostawia plemię w dobrych rękach, bez żalu, że jej czas odejścia nadszedł. Przekazuje jej jeszcze talizman, który zawsze nosiła ze sobą i prosi, by przekazać go Archonce ze słowami: ucieleśnia miłe wspomnienia i moją siłę woli, a ta podobno powinna wiedzieć, o co będzie chodzić. No i nasza trójka wraca do bawiących się imprezowiczów, by cieszyć się ostatnią imprezą w takim składzie. I tak kończy się pierwszy akt Natlanu, ale musicie pamiętać, że to dopiero no pierwszy akt. Może nie działo się jakoś wybitnie dużo, no ale jest to dopiero wprowadzenie w region, przedstawienie postaci, nakreślenie sytuacji w regionie, no i pojęć, z jakimi przyjdzie nam obcować przez najbliższe wersje. A możecie mi uwierzyć na słowo, w drugim akcie dzieje się o wiele więcej. Ja siadam więc do przygotowań omówienia drugiego aktu, a wy pamiętajcie, że ten odcinek był pisany w taki sposób, żeby można go było obejrzeć między pierwszym a drugim aktem, więc choć wiem, że pewne wątki mają swoje rozwinięcie, no i dają nam więcej informacji na niektóre tematy, no to tutaj o tym nie wspomniałem i was też proszę o niespoilerowanie aktu drugiego w komentarzach. Niemniej jednak ja jestem bardzo ciekaw, jak podoba wam się wstęp historii Natlanu, no i sam Natlan, a my słyszymy się niebawem w omówieniu kolejnego aktu. Bajo!